First of all, I have to say that the place is wonderful, it's a nice place. Uh, the statue of Chopin is very impressive. Tonight, uh, you will see on stage we have an African singer. We will play a lot of songs from all the album. so uh, you will see how I can incorporate um, ethnic sound and ethnic influences in my music. Na dziedzińcu ASP dzieje się akcja studencka. Akcja malowania wspólnego obrazu w rytm muzyki. W kolaboracji ze Stoczną Estradą udało nam się zorganizować transmisję koncertu Deep Forest. Podczas tego wydarzenia my jako. Artyści, malarze. Będziemy starali się muzykę przełożyć na język wizualny, naszym pomysłem jest to, żeby po prostu zaangażować w ten obraz zwykłych przechodniów, którzy na co dzień nie mają styczności ze sztuką, a może chcieliby spróbować swoich sił. Tłumy odwiedzających. Ludziom się to podoba, no to jest taka żywa sztuka eee, i naprawdę sztuka przez wielkie S. No, pisała mi miś i narysowałam surduszkę i chłopak powiedział, że popsułam obraz. <grym> Bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w czymś takim udział właśnie dlatego, że na co dzień nie mam takiej okazji. Myślę, że muzyka i malowanie to jest taka trochę nierozwiązywalna część, jak dla mnie, taka, ta, taki zestaw. Muzyka się maluje dość ciężko, w gruncie rzeczy. Są oczywiście osoby, które widzą kolory dźwięków. No ja taką osobą nie jestem, niestety, więc robię to bardziej intuicyjnie. Raczej polegam na oddawaniu klimatu muzyki. Mamy muzykę etno, tego typu klimaty. Staramy się malować w dużej ilości kolorów z nawiązaniem do tych motywów, odzwierciedlić ducha muzyki w formie plastycznej. Tu już nie tylko widzę nogami, rękoma, szczotką widziałem, ale ostro się zabierają za, za tę materię tego płótna. Ja miałem po prostu przed oczami wiele kolorowych, barwnych obrazów, bo taka jest ta muzyka. Bardzo inspiruje do takiego myślenia, pobudza wyobraźnię. No i to, co widzieliśmy dzisiaj na dziedzińcu Akademii Sztuk Pięknych, wspólnie ze studentami, mogliśmy pokazać, jak, jakie skojarzenia rodzi ta muzyka i jeszcze do tego zaprosiliśmy mieszkańców Warszawy.